Jako handlowcy codziennie dbamy o prawidłową ekspozycję cen w punktach sprzedaży. Cześć, jestem Paweł. Jestem przedstawicielem handlowym w Grupie Żywiec. Tradycyjne metody oznaczania cen, czyli malowanie ich na kartonikach, były czasochłonne i nie zawsze estetyczne. Szukaliśmy rozwiązania, które poprawi jakość naszej pracy oraz wizualny wygląd naszych cenówek. Otrzymaliśmy przenośne drukarki oraz specjalnie przystosowaną do tego aplikację. Teraz każdy z nas może szybko drukować cenówki bezpośrednio w punktach sprzedaży. Aplikacja została specjalnie zmodyfikowana pod nasze potrzeby i umożliwia skanowanie kodu kreskowego naszego piwa. Wybór odpowiedniego szablonu z gotowej bazy w połączeniu z drukarką pozwala na szybki wydruk etykiety cenowej, na miejscu eliminując ryzyko błędu. To rozwiązanie znacznie ułatwia naszą pracę. Teraz możemy szybko i łatwo oznaczać nasze produkty, co pozytywnie wpływa na odbiór naszej marki przez klientów. W pracy handlowca zależy nam na poprawnym i estetycznym eksponowaniu cen naszych produktów. Wcześniejsza metoda z kartonikami była bardzo czasochłonna. Można było łatwo się pomylić, a estetyka pozostawiała wiele do życzenia. W tej chwili wydruk etykiety to zeskanowanie kodu kreskowego z butelki bądź puszki oraz wydruk jej na drukarce termicznej. Dużym ułatwieniem jest to, że aplikacja przelicza za nas cenę produktu za litr, a zaoszczędzony czas możemy poświęcić na kontakt z naszymi partnerami. Dzięki wprowadzeniu mini drukarki oraz specjalnej aplikacji Grupa Żywiec nie tylko usprawniła pracę swoich przedstawicieli handlowych, ale także podniosła standardy wizualne w punktach sprzedaży, co przekłada się na lepsze doświadczenia naszych klientów.